You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine.
Pierwsze miejsce, uwaga, Rafael Aquila.
Aguila! Oh yes!
Bardzo prosimy zwycięzców.
No jest to niesamowite wrażenie, jeszcze jestem w szoku.
Mam nadzieję, że tak, więc też
No nie wiem, zobaczymy, jak się będziemy bawić na koncercie.
W ogóle hałas tutaj, hard rock metal, zróbcie metal tam na dole. Fire Flower!
B D J.
No mnie się ręce trzęsą, mimo że ja nie trzymam tej statuetki, Piotrkowi pewnie bardziej. Powiedz, jak się czujesz?
No, wielkie wzruszenie mnie ogarnia, naprawdę.
Zwycięzcy. Trzecie miejsce Karol Stańczak.
Brawa, brawa. Chodzi o All is One, prawdopodobnie.
Drugie miejsce zdobył Dominik Skrzyniarz. Wielkie brawa.
I pierwsze miejsce, najlepszy wokalista.
Pierwsze miejsce,
Konrad Kamizela.
Świętokrzyskie. Później będzie Parę. Teraz mam parę. Okay. Otwieramy kopertę. Kategoria pop. No uwaga.
They would mingle with the people with me.
No nie wiem.
Czekamy, prosimy na werdykt.
Tak, Otwieram.
Otwieraj, otwieraj.
Zawsze, zawsze mnie wpuszczą na scenę z laską, co jest o głowę wyższa.
Tak jest.
Proszę Państwa, w kategorii wykonawca muzyka instrumentalna.
Pierwsze miejsce zdobył pan Filip Gołda.
Brawo!
Brawo!
Każdy jest jak brat, gdy kochasz inaczej, piękniejszy jest świat. Nowa kobieta.
I'm hearing what you say that I just can't make a sound.
Tak, a spodziewaliście się,
Ja się osobiście w ogóle nie spodziewałem.
Zupełnie.
Kategoria debiut. Drum and Dress.
Nawet lepiej śpiewa.
We are the ones who make a brighter day, so let's start giving.
Kenny Loggins.